Czy musisz czasem w życiu prywatnym lub zawodowym wykonać telefon w języku angielskim? Jeśli tak, ten filmik jest dla Ciebie. Oglądaj dalej. Cześć, witaj w Languages with Marta. W dzisiejszym filmiku krótko przedstawię Ci dość popularne sformułowania, zwroty, które można użyć, wykonując telefon, ale też odbierając telefon w języku angielskim. Kiedy ktoś do nas dzwoni i odbieramy telefon, możemy powiedzieć: Who is this? Who's calling, please? I obydwa te zwroty oznaczają mniej więcej, z kim mam przyjemność, kto dzwoni. Jeśli to ty dzwonisz i chcesz się danej osobie przedstawić, możesz powiedzieć This is Marta lub Marta speaking, co tłumaczylibyśmy na polski jako z tej strony Marta. Jeśli dzwonisz z intencją porozmawiania z daną osobą, ale to nie ona odbierze telefon, tylko kto inny, możesz powiedzieć Hi, is Marta there? Lub Can you put Marta on? Czyli takie nasze, czy jest Marta, czy mogę porozmawiać z Martą? Gdy chcesz podać powód, dla którego dzwonisz, możesz powiedzieć I'm calling about the reservation I made lub I'm calling regarding the reservation I made. Czyli to takie dzwonię w sprawie. Można też dodać Do you have a moment to talk? Czy masz chwilę na rozmowę? W trakcie rozmowy często zdarza się tak, że musimy na przykład coś sprawdzić. W takim przypadku można powiedzieć hold on lub hang on. I można też do tego dodać a second, a minute, czyli hold on a minute, poczekaj minutkę. Hang on a second, poczekaj sekundę. Co jeśli słabo słyszysz swojego rozmówcę? Możesz powiedzieć I'm losing you lub I'm having trouble hearing you. Nie słyszę cię, słabo cię słyszę, coś takiego. Jeśli myślisz, że zasięg jest słaby, możesz powiedzieć The reception is bad, the service is bad, the signal is bad. Jeśli czegoś nie usłyszałeś, możesz poprosić, żeby ktoś coś powtórzył. Can you repeat that? Kiedy chcesz się upewnić, że dobrze coś na przykład zapisałeś, możesz poprosić o przeliterowanie. Do you mind spelling that for me? Lub can you spell it for me? Gdy ktoś za cicho mówi, możesz go poprosić, żeby mówił głośniej. Can you speak up a little, please? Gdy ktoś mówi za szybko, możesz poprosić, żeby zwolnił. Can you speak a little slower, please? Czasami w pracy zdarza nam się, że musimy kogoś e, na chwilę włączyć na tak zwanego holda, czyli osoba po drugiej stronie słyszy muzyczkę. Maniery wymagają od nas e, spytania mm, rozmówcy, klienta, ktokolwiek to jest, o zgodę, czy nie mają nic przeciwko, e, jeżeli ich tam przełączymy na chwilkę. I możemy powiedzieć: Can I put you on hold?
To ten moment, kiedy klient słucha sobie muzyki, um, a my coś tam sprawdzamy na przykład. Po powrocie, powrocie do klienta, do rozmówcy możemy powiedzieć thank you for waiting. Jeśli chcemy, żeby ktoś do nas oddzwonił, bo na przykład y, nie mamy danej informacji w tym momencie, możemy powiedzieć would you mind calling back? I na przykład dodać jeszcze jakiś tam mm, okres czasu. Would you mind calling back in an hour? Czy miałby Pan coś przeciwko oddzwonieniu za godzinę? Czy mógłby Pan oddzwonić za godzinę? Lub to my możemy zaproponować, że to my oddzwonimy do kogoś. Can I call you back? Mogę do Ciebie oddzwonić? I taki mniej formalny sposób, żeby powiedzieć komuś, że się do niego em, zadzwoni później, to I'll call you later. Zadzwonię do Ciebie później. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik przyda i że będziecie używać angielskiego podczas y, Waszych rozmów telefonicznych, czy to w życiu prywatnym, czy w pracy. Dziękuję bardzo za uwagę. Jak zawsze zapraszam do współpracy ze mną i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!